Wrzesień 1939 roku. Po klęsce kampanii tysiące polskich żołnierzy przekraczają granicę z Rumunią. To nie początek niewoli, lecz internowania w kraju formalnie neutralnym. Jednym z najcenniejszych świadectw tego okresu jest album majora Zawadzkiego. To dzięki tym fotografiom możemy dziś zobaczyć, jak naprawdę wyglądało życie polskich żołnierzy w obozach Celimenești, Târgoviște i Comișani. Na zdjęciach nie widać ponurych baraków, lecz ludzi z nadzieją, spacery, nabożeństwa, gry sportowe i liczne patriotyczne symbole usypane z kamieni, orły w koronie, krzyże Virtuti Militari czy niewielki pomnik przy wejściu do baraku. Rumunia nie była w stanie wojny z Polską, dlatego internowani mieli sporą swobodę. Organizowali życie religijne, kulturalne i patriotyczne. Wielu utrzymywało kontakt z rodziną, a jeszcze więcej planowało ucieczkę przez Bukareszt i Konstancę, by dołączyć do polskiej armii na zachodzie. Internowanie w Rumunii to zapomniany epizod. Czas oddechu po wrześniu i przygotowanie do dalszej walki. A dzięki zdjęciom majora Zawadzkiego możemy dziś zobaczyć ten niezwykły moment historii, gdy polski orzeł, choć za drutami, nadal frunął ku wolności.